Adolf Sowiński. Fragment poematu Skała. W rodzinnym mieście strzęp tylko zastałem z wapiennej skały. Pamiętam tę skałę, kiedy na pustej górze stała wzdęta jak zatrzymany wir kurzu. Pamiętam, że las jest przy niej, gdy patrzeć z daleka, a gdy się zbliżać, las w góry ucieka, bo tam, skąd idą na tę skałę chmury, szumią i miejskie, i domowe góry. Czytał Bogdan Dmowski.